Do Płocka w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku przenosi nowa plenerowa wystawa Płockiej Galerii Sztuki. Ukazuje codzienność dwudziestopięciotysięcznego wielokulturowego miasteczka, które za chwilę stanie do walki z bolszewikami. Wydarzenia sprzed stu lat oglądamy zarówno z perspektywy żołnierzy, jak i mieszkańców uczestniczących w obronie. Poznajemy kluczowe postacie oraz momenty walk, które przesądziły o zwycięstwie obrońców. Opisywane historie ilustrują zdjęcia i wycinki z wydawanego wówczas dziennika Kuriera Płockiego. Ich wyboru dokonał płocki historyk Michał Kacprzak. Wystawę przygotowaną z okazji stulecia obrony miasta przed bolszewikami można oglądać do dwudziestego trzeciego sierpnia na dziedzińcu galerii. Miła niespodzianka będzie czekała po wakacjach na uczniów Zespołu Szkół Usług i Przedsiębiorczości. Do ich placówki trafił właśnie nowy Ford Transit. To jeden z elementów projektu Obywatelski Płock, wybranego do realizacji w ósmej edycji budżetu obywatelskiego Płocka. Samochód można było obejrzeć podczas konferencji prasowej na dziedzińcu ratusza. Pojazd kosztował ponad sto trzydzieści osiem tysięcy złotych. Będzie służył między innymi do przewozu uczniów biorących udział w licznych konkursach zawodowych oraz do zaopatrzenia pracowni gastronomicznych, w których odbywają się zajęcia praktyczne. Tymczasem przypominamy, że trwa nabór projektów do dziewiątej edycji budżetu obywatelskiego. Swoje pomysły można zgłaszać do północy dwudziestego szóstego lipca. Na ich realizację miasto przeznaczy w sumie pięć milionów sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Szczegółowe informacje dostępne są na stronie internetowej.